Jak scalić zduplikowaną kartotekę kontrahenta? W Twoim systemie pojawiają się duplikaty kart kontrahentów i chcesz wprowadzić porządek w tym zakresie? Wyjaśnimy Ci krok po kroku, jak wykonać odpowiednie konfiguracje, aby scalić zdublowane karty klientów. W systemie istnieje ustawienie, które zapobiega tworzeniu duplikatów kart kontrahentów. Aby do niego przejść, musisz wejść w ustawienia systemu, a następnie parametry kontrahentów i w opcji Sprawdzaj N I P przy tworzeniu i edycji kontrahenta zaznaczyć tak. Konieczne jest oczywiście zapisanie zmian na dole danej sekcji. Jeśli nie chcesz zmieniać tego ustawienia lub korzystasz z panelu klienta, do którego Twoi kontrahenci rejestrują się samodzielnie, to w tym przypadku świetnie sprawdzi się opcja scalania zduplikowanych firm. Funkcja scalania firm polega na przenoszeniu informacji z karty zdublowanej do kartoteki docelowej oraz usunięciu kartoteki zdublowanej. Pierwszym działaniem, które musisz wykonać w procesie scalania, jest odnalezienie zduplikowanych kart kontrahenta. Aby wyświetlić wszystkich swoich kontrahentów, przejdź na listę kontrahentów. Domyślnie masz ustawioną widoczność podstawowych filtrów i kolumn, ale w konfiguracji kolumn możesz dokonać zmian zgodnie ze swoimi potrzebami. Interesujące Cię firmy będące potencjalnymi duplikatami odszukasz, wykorzystując boczny panel filtrów. Ważne jest, aby na tym etapie wybrać, która firma ma zostać w systemie po wykonaniu scalenia. W przypadku integracji z programem E R P warto zwrócić uwagę, by była to firma pobrana z systemu zewnętrznego. Źródło pochodzenia kartoteki kontrahenta sprawdzisz w kolumnie Typ importu. Proces scalania zaczynamy od przejścia do docelowej karty kontrahenta, czyli tej, która ma pozostać w systemie po wykonaniu operacji. Jeśli korzystasz z integracji z systemem magazynowym, wybierz tę kartę, która w typie importu posiada wskazaną nazwę systemu. W karcie kontrahenta konieczne jest kliknięcie w trzy kropki znajdujące się na górze ekranu po prawej stronie. Po wybraniu scal firmy przejdziesz na właściwy widok. W tym miejscu podaj nazwę firmy źródłowej i kliknij przycisk Scal. Następnie możesz samodzielnie zdecydować o rodzaju informacji przenoszonych między kartotekami. W przypadku atrybutów, jeśli to możliwe, wartości są sumowane, w przeciwnym przypadku następuje ich nadpisanie wartościami z firmy usuwanej. Sumowanie możliwe jest na przykład w atrybutach typu tekst. Ostatnim krokiem jest zapisanie zmian i potwierdzenie operacji.